Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye, no. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye, no.
Cześć, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na naszym kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się tematem biologii, a co dokładnie o układzie krwionośnym i odpornościowym. Więc co, zaczynamy i ruszamy. Zapraszam do oglądania.
Jaka jest rola krwi w organizmie człowieka?
U dorosłego człowieka krąży w naczyniach układu krwionośnego około pięciu litrów krwi. Dostarcza ona do wszystkich komórek ciała tlen i składniki odżywcze oraz odbiera z nich C O dwa, czyli dwutlenek węgla, i inne zbędne produkty przemian metabolicznych.
Jak zbudowana jest krew?
Krew składa się z płynnego osocza, krwinek czerwonych, czyli erytrocytów, krwinek białych, czyli leukocytów i płytek krwi.
Jaka jest rola tych poszczególnych składników krwi?
Może zaczniemy od osocza. Zadaniem osocza jest transport związków chemicznych, udział w termoregulacji i krzepnięciu krwi. Erytrocyty transportują tlen dzięki zawartemu w nich białku hemoglobinie. Zadaniem leukocytów jest obrona organizmu przed infekcjami. Płytki krwi wraz z włóknikiem i krwinkami są niezbędne do wytworzenia skrzepu tamującego wypływ krwi z uszkodzonego naczynia krwionośnego.
Jak powstaje skrzep?
Po paru minutach od skaleczenia krwawienie ustaje i tworzy się skrzep. W jego powstawaniu ważną rolę odgrywa białko z osocza, czyli fibrynogen. Fibrynogen tworzy fibrynę, czyli włóknik, a fibryna tworzy sieć, do której przylepiają się krwinki czerwone i płytki krwi. U dorosłego człowieka tworzy się od trzech do sześciu minut od zranienia.
Jakie grupy krwi mają ludzie?
A, B, A, B i zero.
Powiedz coś więcej na temat tych grup krwi.
Zacznijmy od grupy A. Krwinki czerwone mają na powierzchni anty-A, a w osoczu przeciwciała anty-B. Grupa B ma na odwrót, a grupa A B na powierzchni krwinki czerwone mają antygeny A i B, a w osoczu nie mają zawierających je przeciwciał. Grupa zero nie mają ani antygenu A, ani B. A A B Jeżeli macie grupę A B, to możecie zabrać od jakiegokolwiek, od jakiejkolwiek grupy, czyli A, B, A B lub zero, ale możecie tylko dać grupie osobie, która ma grupę A B.
Powiedz coś o czynniku R H plus i R H minus.
Na powierzchni krwinek czerwonych około osiemdziesiąt pięć procent ludzi ma antygen określony jako R H, to grupa R H plus, a osoba, u której nie występuje taki czynnik R H, ma grupę krwi R H minus.
Rola układu krwionośnego.
Transport różnych substancji do tkanek i narządów w celu utrzymania funkcji życiowych organizmu w komórkach ciała. Krew od, od, oddaje niesione przez siebie składniki odżywcze oraz tlen, pobiera z nich dwutlenek węgla i inne produkty przemiany materii.
Co tworzy układ krwionośny?
Układ krwionośny tworzą serce, naczynia krwionośne, tętnice i żyły.
Porównaj żyły i tętnice.
Żyły to naczynia, którymi krew płynie do serca. Mają cieńsze i bardziej rozciągliwe ściany niż tętnice. Wewnątrz żył znajdują się zastawki żylne, a tętnice to naczynia, którymi krew wypływa z serca.
W układzie krwionośnym człowieka wyróżnia się dwa niezależne obiegi krwi. Jakie?
Duży obieg krwi zwany obwodowym i mały obieg krwi zwany płucnym.
Powiedz coś o tych dwóch obiegach krwi.
To może zacznijmy od dużego. Duży obieg krwi, zwany obwodowym, rozpoczyna pracę w lewej komorze serca. Odpowiada za dostarczenie składników odżywczych i tlenu do komórek ciała oraz odebranie z nich dwutlenku węgla, czyli C O dwa i innych produktów przemiany materii. Podczas każdego skurczu komór serca lewa komora tłoczy utlenowaną krew do największej tętnicy ciała, aorty. Tętnice odchodzące od aorty doprowadzają krew z dużą zawartością tlenu do wszystkich części ciała. Mały obieg krwi, zwany płucnym, odpowiada za transport krwi do płuc, gdzie dochodzi do wymiany gazowej pomiędzy organizmem a powietrzem pobieranym z otoczenia. Rozpoczyna się w prawej komorze serca, skąd krew odtlenowana jest wtłaczana do tętnic płucnych.
Tętnicami krew dociera do naczyń włosowatych płuc, gdzie dochodzi do wymiany gazowej. C O dwa przenika do wnętrza pęcherzyków płucnych, natomiast tlen w kierunku przeciwnym, tlen w kierunku przeciwnym, natlenowana w ten sposób krew jest transportowana w kierunku serca.
Jak zbudowane jest serce?
Serce składa się z czterech części, dwóch przedsionków, prawego i lewego, i dwóch komór, lewej i prawej. Prawa i lewa część serca są od siebie oddzielone, a przedsionki i komory są od siebie oddzielone ścianami mięśniowymi, czyli przegrodami. W sercu znajdują się także zastawki oraz żylne i tętnicze naczynia wieńcowe.
A jak pracuje nasze serce?
Podczas jednego skurczu mięśnia sercowego kurczą się mięśnie obu, e, równocześnie mięśnie obu e, przedsionków, a następnie mięśnie obu komór. Po skurczu mięsień sercowy rozluźnia się, a krew biernie napływa do z żył do przedsionków. E, pojedynczy cykl pracy serca to zero przecinek osiemdziesiąt trzy sekundy, obejmuje trzy fazy: skurcz przedsionków, skurcz komór i rozkurcz serca.
Co to jest E K G?
E K G to graficzny zapis pracy serca, który umożliwia lekarzom ocenę jego funkcjonowania.
Co to jest puls krwi lub tętno?
Nagłe wepchnięcie krwi do tętnic, którego efektem jest ich rozszerzenie, określa się mianem pulsu, czyli tętna.
Jakie tętno ma dorosły, zdrowy człowiek?
siedemdziesiąt.
Co to jest ciśnienie krwi?
Ciśnienie krwi to nacisk krwi na ściany naczyń krwionośnych. Jest wyższe w tętnicach, niższe w żyłach. Prawidłowe u dorosłego człowieka wynosi sto dwadzieścia na osiemdziesiąt milimetrów słupa rtęci.
A jakie czynniki wpływają na pracę serca?
Wysiłek fizyczny, temperatura, strach, czyli emocje i stres.
Jaki jest wpływ aktywności fizycznej na krążenie?
Ruch pobudza serce do wzmożonej pracy, krew szybciej dopływa do tkanek, odżywiając je i natleniając, sprawniej odprowadza mm, nadmiar ciepła z tkanek oraz produkty metabolizmu.
A jaki jest wpływ diety na krążenie?
Prawidłowa dieta powinna zawierać sole mineralne, cukry, tłuszcze, witaminy. E, zdrowa dieta powinna e, mieć w sobie odpowiednią ilość wody, bo woda jest ważna, żeby, żeby krew nie była za gęsta. E, woda e, i sole, niedobór wody może doprowadzić do zatrzymania akcji serca. Woda i sole mineralne są nam również potrzebne podczas wysiłku i po nim.
Co wpływa na wielkość pulsu i ciśnienia krwi?
Rodzaj wykonywanej pracy, pozycja e, ciała oraz aktywność fizyczna.
Jakie są choroby układu krążenia?
Nadciśnienie tętnicze, bia- e, białaczka, anemia i miażdżyca.
Co to jest miażdżyca?
To groźna choroba tętnic, w wyniku której zwęża się ich światło. Do groźnych następstw miażdżycy należą udar mózgu i zawał serca.
Co to jest nadciśnienie tętnicze?
Nadciśnienie tętnicze to najbardziej rozpowszechniona choroba układu krwionośnego, która może doprowadzić do zawału serca. Anemia to zespół objawów chorobowych spowodowany niską zawartością hemoglobiny, a białaczka to złośliwy nowotwór krwi, który powoduje zmiany leukocytów pod względem ilościowym i jakościowym.
W jakim celu wykonujemy badania krwi?
Badania krwi pozwalają nam ustalić stan zdrowia pacjenta przez porównanie każdego ze składników krwi z tak zwaną normą. Dzięki tym badaniom możemy wcześniej wykryć groźne choroby.
Jakie są czynniki, które minimalizują ryzyko zachorowania na choroby układu krwionośnego?
Odpowiednia masa ciała, unikanie stresu, wysiłek fizyczny, jedzenie posiłki kilka razy dziennie małych posiłków, unikanie papie, palenia papierosów, nienadużywanie alkoholu i zróżnicowana dieta.
A jakie są czynniki, które zwiększają ryzyko zachorowania na choroby układu krwionośnego?
Brak w organizmie żelaza i witaminy B sześć, B, B dwanaście, hmm, otyłość, palenie papierosów, nadużywanie alkoholu, wysokokaloryczne jedzenie bogate w tłuszcze. A teraz przejdziemy do układu odpornościowego.
Jaka jest jego rola?
Ochronna chroni przed zarazkami.
Z czego jest zbudowany układ odpornościowy?
Naczynia limfatyczne, które budową przypominają żyły, narządy limfatyczne, które dzielimy na grasicę, śledzione, migdałki i węzły chłonne.
Gdzie powstają limfocyty T i za co odpowiadają?
Limfocyty T powstają w grasicy i śledzionie i odpowiadają za, e, za rozpoznanie i niszczenie zarazków.
A co to jest limfa?
Prze, to przesącz osocza krwi do przestrzeni międzykomórkowych.
Co to jest odporność organizmu?
Odporność organizmu to zdolność do obrony przed czynnikami chorobotwórczymi.
A jakie w organizmie człowieka istnieją bariery ochronne?
Łzy, ślina, błona śluzowa, skóra, kwas solny, mocz.
Co to jest odporność wrodzona?
Odporność wrodzona to mechanizmy czynne i bierne, które e, chronią przed wniknięciem zarazków.
A co to jest odporność nabyta?
Odporność nabyta to, to odporność, przy której jest potrzebny kontakt z zarazkiem.
A limfocyty B?
Limfocyty B to krwinki białe, które e, robią, wytwarzają przeciwciała.
Jakie mamy rodzaje odporności?
Czynna nabywa się ją po przejściu choroby lub podaniu e, szczepionki. E, druga to bierna, nabywa ją się w wyniku podania gotowych przeciwciał.
Czego przejawem może być alergia?
Alergia jest przejawem zbyt silnej reakcji układu odpornościowego na alergeny.
Jakie czynniki wywołują alergię?
Sierść, ukąszenie żmii, pokarmy i leki, środki chemiczne,
A jakie są objawy alergii?
duszności, katar, kaszel, łzawienie oczu.
I ostatnie pytanie. Co to jest odczulanie?
Podanie niewielkich dawek alergenów w celu przyzwyczajenia układu odpornościowego. I już to będzie koniec dzisiejszego odcineczka. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, życzę miłego dnia lub wieczoru.
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.